Dobry wieczór. Czytam Państwa komentarze odnośnie Janusza Korwin-Mikkego i słabo mi się robi. Wiecie co? Idąc takim tokiem rozumowania, jak prezentujecie w tych komentarzach, to w Polsce możemy sobie zmienić co najwyżej pampersy. Podkreślam, pampersy. To nie może być tak, że sam fakt spotkania się dwóch ludzi dzisiaj prowadzi do tego rodzaju komentarzy i, żeby nie mówić hejtów, tak? Szanuję Janusza Korwin-Mikkego za to, że od dwudziestu pięciu lat trzyma się swego zdania, że nie zmienia płyty, tak jak robi to wielu z polityków. Ma jedno zdanie, to człowiek honorowy. I przede wszystkim takich ludzi w polskiej polityce brakuje. Dziś spotkałem się z Januszem Korwin-Mikke, jutro spotkam się być może z Pawłem Kukizem, pojutrze z Jackiem Wilkiem. No każdy z ludzi pochodzących z prawicy jest wartościowym człowiekiem. Czy to będzie Marian Kowalski, czy to będzie Paweł Kukiz, czy to będzie Janusz Korwin-Mikke, czy to będzie Jacek Wilk, czy pan Braun. Ale ludzie, no nie możecie tak prymitywnymi sposobami oceniać faktu spotkania się dwóch innych osób. Komuniści wygrywają od dwudziestu pięciu lat i te wszystkie barany z układu okrągłego stołu, bo oni potrafią się kłócić, bo tam kłótnia zostaje schowana, zamieciona pod dywan, a my niczego nie potrafimy na tej prawicy zrobić. No. Przestańcie te idiotyczne hejty słać, bo naprawdę to tam nie chodzi mi o ten mój głupi profil na Facebooku. Tylko ludzie, no wy chcecie Polskę zmieniać? Jak wy nie potraficie się szanować, nie potraficie się obdarować jednym dobrym słowem, tylko brak zgody na światopogląd innego człowieka prowadzi do jego obrażania, tak? I nie mówię to o pisaniu w moją stronę, sami do siebie piszecie te debilizmy. Ludziska, nauczcie się szanować wzajemnie. Bez tego niczego w Polsce nie zmienimy. Janusz Korwin-Mikke, nie wiem dokładnie, co powiedział w tym wywiadzie, nie oglądałem i nie będę się za niego tłumaczył, nie będę prostował jego słów i nie będę też starał się in, interpretować jego słów. Ale kiedy dziś go pytałem o to, czy tak było, powiedział nie, yy, panie Zbyszku, to zostało zmanipulowane. Więc zechciejcie to przyjąć do wiadomości, bo nawet jeśli nie wierzycie w to, że to zostało zmanipulowane, to każdy z nas w życiu babola strzelił. Ja też strzeliłem i to nie raz. Więc raz jeszcze was proszę, dajcie sobie siana, ludzie. Tu gra idzie naprawdę o coś wiele ważniejszego. Nie o pierdolnięty Facebook. Nie o fame na tym Facebooku. Ta gra to nazywa się Polska. Wy tego jeszcze nie rozumiecie? Pozdrawiam was, dobrego wieczoru.